Otworzyłem drzwi wejściowe, a znajome skrzypienie powitało mnie po wyczerpującym treningu na siłowni. Dom pachniał lawendą i czymś jeszcze, czymś nieznanym. Powiesiłem klucze na haczyku przy wejściu i zdjąłem buty, rozciągając obolałe mięśnie. Hej, kochanie, zawołałem, oczekując zwyczajowej odpowiedzi z kuchni. Odpowiedziała mi cisza. To dziwne, bo Sara zwykle nuciła coś pod nosem, przygotowując kolację. Wzruszyłem ramionami, zakładając, że jest czymś zajęta. Idąc w stronę salonu, aby się zrelaksować, coś przykuło moją uwagę: kurtka przewieszona przez oparcie kanapy. Nie była moja. Krój był inny, kolor nie pasował do stylu Sara. Zaintrygowany, podniosłem ją. Była elegancka, ciemna, pachniała czymś obcym, może mieszanką jej perfum i czegoś jeszcze. Rozejrzałem się dookoła i zauważyłem, że drzwi do szafy Sara były uchylone, a ubrania wylewały się ze środka. Kurtka nie pasowała do jej garderoby. Niepokój zaczął osiadać w moim żołądku. Usiadłem na kanapie, trzymając kurtkę w rękach. W jej kieszeni znalazłem wizytówkę. Moje dłonie zaczęły drżeć, gdy czytałem nazwisko Lena Hartley. Szczegóły kontaktowe wyglądały profesjonalnie, ale szybkie wyszukanie w Google ujawniło, że jest dobrze znaną striptizerką oferującą prywatne, intymne usługi. Moje serce zaczęło bić szybciej. Czy to możliwe, że Sara mogłaby być związana z kimś takim? Czułem, jak w moim wnętrzu zacieśnia się węzeł zdrady. Sara? Wyszeptałem, bardziej do siebie niż do kogokolwiek innego. Cisza pozostała nieprzerwana. Wątpliwości zaczęły mnie gryźć. Może przesadzam, ale dowody wydawały się zbyt konkretne. Zdeterminowany, by poznać prawdę, postanowiłem ją skonfrontować. Poszedłem do kuchni, skąd dobiegał cichy odgłos siekania. Sara tam była, skoncentrowana na krojeniu warzyw. Podniosła wzrok, zaskoczona, widząc mnie tak spiętego. Hej, wyglądasz na zdenerwowanego. Wszystko w porządku? Zapytała z troską w głosie. Zmusiłem się do uśmiechu, próbując ukryć burzę w środku. Tak, po prostu ciężki dzień na siłowni. Wszystko dobrze. Skinęła głową, ale dostrzegłem przebłysk niepokoju w jej oczach. Postanowiłem zakończyć grę. Sara, znalazłem coś. Kurtkę. Nie jest moja i jej nie rozpoznaję. Wiesz coś na ten temat? Jej nóż zatrzymał się w powietrzu, warzywa wciąż leżały na desce do krojenia. Wzięła głęboki oddech, odwracając wzrok na chwilę, zanim ponownie spojrzała mi w oczy. To nic takiego, Alex. Może należy do przyjaciela. Nie byłem przekonany.
Przyjaciela? A może kogoś innego? Znalazłem wizytówkę w kieszeni. Lena Hartley. To striptizerka, prawda? Kompozycja Sara pękła. Jej oczy wypełniły się łzami, a ona ponownie odwróciła wzrok. Alex, proszę. To nie tak, jak myślisz. Poczułem przypływ gniewu i bólu. Więc co to jest, Sara? Wyjaśnij mi to. W końcu spojrzała mi w oczy, łzy spływały po jej policzkach. Nie chciałam, żebyś dowiedział się w ten sposób. Przepraszam. Zdrada bolała głęboko. Wstałem gwałtownie, przewracając krzesło. Przepraszam, to za mało. Zniszczyłaś nasze małżeństwo. Ufałem ci. Nie czekając na odpowiedź, chwyciłem klucze i wybiegłem, zatrzaskując drzwi za sobą. Chłodne nocne powietrze uderzyło mnie w twarz, gdy kierowałem się do garażu. Moje myśli wirowały wokół zemsty, wokół tego, jak Sara musi zapłacić za swoją zdradę. Usiadłem w samochodzie, silnik wciąż pracował, a ja obmyślałem swój kolejny ruch. To już nie chodziło tylko o odkrycie niewierności, to była kwestia odzyskania mojego poczucia własnej wartości, mojej godności. Nie mogłem pozwolić, by uszło jej to na sucho. Zdeterminowany, wyciągnąłem telefon i zacząłem dzwonić do przyjaciół, którzy mogą mi pomóc, do osób i źródeł, które upewnią się, że Sara poniesie konsekwencje swoich działań. Każdy krok był przemyślany, napędzany mieszanką bólu i determinacji. Jadąc przez opustoszałe ulice, chłodne nocne powietrze nie przynosiło ulgi moim gonitwom myśli. Każde czerwone światło, każdy przechodzień, każdy odległy dźwięk syreny tylko potęgowały poczucie zdrady. Zaparkowałem samochód w garażu, silnik wciąż pracował i wziąłem głęboki oddech. To nie chodziło już tylko o odkrycie niewierności Sara, chodziło o to, by upewnić się, że zrozumie głębię swojej zdrady. Wyciągnąłem telefon i przeszukałem listę kontaktów, zatrzymując się na numerze Jake'a. Jake i ja przyjaźniliśmy się od czasów studiów, zawsze wspierając się nawzajem w trudnych chwilach. Jeśli ktoś mógł mi pomóc ogarnąć ten chaos, to właśnie on. No dalej, Jake, mruknąłem, naciskając przycisk połączenia. Telefon zadzwonił dwa razy, zanim odebrał. Alex? Stary, minęło trochę czasu. Co tam? Zawahałem się, ale postanowiłem przejść od razu do sedna. Jake, potrzebuję twojej pomocy. To poważne. W słuchawce zapadła chwila ciszy, a ja wyczułem troskę w jego głosie. Dobra, spotkajmy się na naszym starym miejscu za godzinę. Porozmawiamy.
Zgodziłem się i zakończyłem rozmowę, czując mieszankę ulgi i niepokoju. Godzina to niedługo, ale w moim stanie wydawała się wiecznością. Siedziałem w samochodzie, planując każdy krok. Musiałem być metodyczny, żadnych pochopnych decyzji. Zemsta wymaga precyzji. Godzinę później Jake siedział w naszej ulubionej knajpce, popijając czarną kawę i patrząc przez okno. Spojrzał na mnie, gdy podszedłem, na jego twarzy malowało się pytanie. Jake, dzięki, że spotkałeś się ze mną tak nagle, powiedziałem, siadając naprzeciwko niego. Skinął głową, jego spojrzenie wyrażało troskę. Co się dzieje, Alex? Brzmiałeś poważnie przez telefon. Wziąłem głęboki oddech i opowiedziałem mu wszystko o znalezieniu kurtki, wizytówki i konfrontacji z Sara. Jake słuchał uważnie, jego wyraz twarzy stawał się coraz bardziej ponury z każdą kolejną szczegółową relacją. Więc co zamierzasz zrobić? Zapytał, gdy skończyłem. Pochyliłem się, obniżając głos. Chcę, żeby zapłaciła, Jake. Wzięła wszystko zaufanie, nasze małżeństwo. Nie mogę pozwolić, żeby jej to uszło na sucho. Jake przeczesał dłonią włosy, zastanawiając się. Zemsta może być niebezpieczna, Alex. Musisz być ostrożny. Pomyśl, co chcesz osiągnąć. Chcę, żeby cierpiała, Jake. Chcę, żeby zrozumiała, co zrobiła. Chcę zrujnować jej życie tak, jak ona zrujnowała moje. Westchnął, kiwając powoli głową. Dobra. Najpierw musimy zebrać dowody. Coś konkretnego, co pokaże, co ona wyprawiała. Jeśli pójdziesz na całość bez dowodów, może się to obrócić przeciwko tobie. Zgodziłem się, wiedząc, że ma rację. Myślałem o przejrzeniu jej telefonu, może skrzynki e-mailowej. Cokolwiek, co potwierdzi zdradę ponad wszelką wątpliwość. Jake zawahał się. Jesteś tego pewien? Włamanie się w jej prywatność może mieć swoje konsekwencje prawne. Spojrzałem mu w oczy, moja determinacja była niezachwiana. Nie obchodzi mnie to. Potrzebuję prawdy i muszę działać na jej podstawie. Jake wyciągnął rękę, kładąc dłoń na mojej. Dobrze. Pomogę ci. Ale musimy być mądrzy. Zacznijmy od dostania się do jej telefonu. Wiesz, gdzie go trzyma? Zawsze miała go przy sobie, czy to w domu, czy na zewnątrz. To była jej linia życia, jej połączenie ze wszystkim innym. Tak, trzyma go w torebce. Nigdy nie wychodzi z domu bez niej.
Jake skinął głową. Dobrze. Musimy poczekać, aż jej nie będzie w pobliżu. Może dzisiaj wieczorem, po kolacji. Mogę ją czymś zająć, a ty weźmiesz telefon. Poczułem przypływ wdzięczności. Dzięki, Jake. Mam u ciebie dług. Wzruszył ramionami. Uważaj tylko, żeby nie wpakować się w coś, czego nie możesz kontrolować. Widziałem, jak zemsta potrafi pochłonąć człowieka. Uśmiechnąłem się lekko, ale napięcie nie opuszczało mnie. To nie tylko o zemstę chodzi. Chodzi o odzyskanie tego, co moje. Wróciłem do domu, a cisza w nim była niemal namacalna. Powietrze wydawało się gęste od napięcia, które wisiało między nami od konfrontacji. Sara była na górze, prawdopodobnie nieświadoma burzy, która właśnie nabierała tempa na dole. Wziąłem głęboki oddech, próbując uspokoić myśli, zanim poszedłem do kuchni, gdzie Jake już przygotowywał się do działania. Dobra, oto plan, wyjaśnił Jake, rozkładając mapę domu na stole. Zwykle trzyma telefon w torebce w sypialni. Musimy stworzyć rozproszenie, żeby zostawiła go bez nadzoru na kilka minut. Skinąłem głową, uważnie słuchając, jak tłumaczy każdy krok. Czas miał kluczowe znaczenie. Każdy błąd mógłby zaalarmować Sara i wszystko zniweczyć. Wieczorem napięcie rosło. Sara siedziała w salonie, oglądając telewizję, całkowicie nieświadoma naszych zamiarów. Obserwowałem zegar, czekając na odpowiedni moment. Teraz, wyszeptał Jake, dając mi sygnał. Poruszyłem się szybko, sięgając po telefon z torebki i wsuwając go do kieszeni. Fala adrenaliny przetoczyła się przez moje ciało, ale nie było czasu na świętowanie. Musieliśmy działać szybko. Wróciliśmy do knajpki, gdzie przeanalizowaliśmy jej wiadomości i e-maile, szukając jakichkolwiek dowodów na zdradę. Nie zajęło nam to długo, liczne wiadomości między Sara a Leną Hartley były bardziej intymne, niż mogłem sobie wyobrazić. Czułem zimną satysfakcję, gdy dowody zaczęły się nawarstwiać. To był dopiero początek. Z pomocą Jake'a mogłem ujawnić zdradę Sara wszystkim, których znała, i upewnić się, że poniesie konsekwencje swoich działań. Ale w miarę jak siedziałem tam, otoczony dowodami jej niewierności, zaczęła mnie gryźć wątpliwość. Czy naprawdę chcę obrać tę drogę? Granica między sprawiedliwością a zemstą była cienka, a ja balansowałem na krawędzi. Jake dostrzegł moje wahanie. Musisz się skupić, Alex. Ona musi zrozumieć, co zrobiła. Wziąłem głęboki oddech, odpychając wątpliwości na bok.
Masz rację. Działamy dalej. Gdy noc się pogłębiała, nasz plan nabierał kształtu, każdy krok przybliżał mnie do wymarzonej zemsty. Poczucie zdrady napędzało moją determinację, a teraz nie mogłem już zawrócić. Dom, który kiedyś był moją ostoją, teraz stał się kluczem do mojego odwetu, a ja byłem gotów uwolnić jego potencjał. Świt zastał mnie w gabinecie, otoczonego dowodami, które zebraliśmy poprzedniej nocy, e-maile, zdjęcia, wiadomości, wszystko świadczyło o zdradzie Sara. Serce biło mi szybko, mieszając gniew z determinacją. Wiedziałem, że to musi być dziś. Obudziłem Jake'a zdecydowanym potrząśnięciem. Wstawaj, stary. Mamy dużo do zrobienia. Z jękiem przetarł oczy, a potem usiadł. Jaki jest plan na dziś, Alex? Musimy wejść głębiej. Wczoraj znaleźliśmy wiadomości między Sara a Leną, ale chcę wiedzieć więcej. Muszę zrozumieć, dlaczego to zrobiła. Jake skinął głową, szybko się. Dobra. Mam kilka kontaktów, które mogą pomóc nam uzyskać więcej informacji. Ale musimy być ostrożni. Jeśli Sara się dowie, to wszystko może się zaostrzyć. Wziąłem głęboki oddech, zbierając siły. Jestem gotowy. Zaczynajmy. Spotkaliśmy się ponownie w knajpce, która o tej porze była niemal pusta. Jake wykonał kilka szybkich telefonów, jego palce sprawnie poruszały się po ekranie. Po kilku napiętych minutach odłożył telefon i spojrzał na mnie. Mój znajomy w cyberkafejce może nam pomóc włamać się do jej skrzynki e-mailowej i kont w mediach społecznościowych. To ryzykowne, ale to nasza najlepsza szansa na zdobycie konkretnych dowodów. Pokiwałem głową, czując mieszankę niepokoju i determinacji. Róbmy to. W cyberkafejce, ciemnym i dusznym miejscu na obrzeżach miasta, gdzie prywatność była rzadkością, Jake przedstawił mnie Marcusowi. Marcus, szczupły mężczyzna o nerwowych ruchach, powitał nas ostrożnym uśmiechem. Jake, dawno cię nie widziałem. W czym mogę pomóc? Jake krótko wyjaśnił naszą sytuację, podkreślając potrzebę dyskrecji. Marcus słuchał uważnie, jego oczy błądziły po pomieszczeniu, jakby obawiał się ukrytych obserwatorów. Dobra, mogę pomóc. Ale to nie będzie tanie i zawsze jest ryzyko, że zostaniemy złapani. Jesteście pewni, że chcecie to zrobić? Spojrzałem na Jake'a, moje spojrzenie było niewzruszone. Nie mamy wyboru. Potrzebujemy prawdy. Marcus skinął głową i poprowadził nas do tylnego pomieszczenia wypełnionego starymi komputerami i splątanymi kablami. Zasiadł do jednego z terminali, jego palce szybko biegały po klawiaturze, jakby robił to tysiące razy wcześniej.
Najpierw potrzebujemy dostępu do jej skrzynki e-mailowej, powiedział, nie odwracając wzroku od ekranu. Kiedy już to zrobimy, będziemy mogli poszukać kompromitujących dowodów, e-maili, zdjęć, czegokolwiek, co potwierdzi głębię jej zaangażowania z Leną. Patrzyłem, jak Markus pracuje, czując, jak napięcie we mnie narasta. Sekundy zmieniały się w minuty, a każda chwila wydawała się wiecznością. W końcu Markus odwrócił się do nas z zadowolonym uśmiechem. Jesteśmy w. Jej skrzynka jest dostępna, a ja ominąłem większość zabezpieczeń. Macie jakieś 20 minut, zanim system wyloguje się automatycznie. Jake i ja wymieniliśmy szybkie spojrzenie, zanim rzuciliśmy się do pracy. Przeszukiwaliśmy skrzynkę Sara, szukając korespondencji, która mogłaby rzucić światło na jej motywy. Nie zajęło nam to długo, znaleźliśmy ciąg e-maili między nią a Leną, omawiających spotkania, plany i intymne szczegóły, które tylko potwierdziły ich związek. To gorsze, niż myślałem, powiedziałem, przewijając kolejne wiadomości na ekranie. Spotykała się z Leną regularnie przez miesiące. Jake spojrzał mi przez ramię, jego wyraz twarzy stawał się coraz bardziej ponury. Jest jeszcze więcej. Spójrz na ten wątek e-mailowy, ona nie tylko spotyka się z Leną, angażuje ją w swoje życie osobiste i zawodowe. To tak, jakby zbudowała z nią cały osobny świat. Przez moje ciało przeszedł zimny dreszcz. Dlaczego nigdy nie wspomniała o Lenie? Co próbowała ukryć? Zanim mogliśmy zagłębić się dalej, Markus ostrzegł nas, że system za chwilę się wyloguje. Szybko zapisaliśmy pliki na pendrive'ie, mając teraz w rękach niepodważalne dowody. Musimy teraz stąd wyjść, powiedział Jake stanowczo. Jeśli Sara się dowie, to może się zrobić niebezpiecznie. Opuściliśmy cyberkafejkę z ciężarem naszej odkrycia ciążącym na nas. Jadąc z powrotem do mojego domu, czułem, jak ogrom tego, co robimy, osiada na moich barkach. Te dowody to dopiero początek, ale dają nam amunicję potrzebną do realizacji naszego planu. W domu atmosfera była napięta. Sara wciąż była na górze, nieświadoma burzy, która już się rozpętała. Usiadłem przy stole jadalnym, wpatrując się w pendrive, rozważając nasze następne kroki. Jake przechadzał się po pokoju, wyraźnie analizując sytuację. Musimy zdecydować, jak wykorzystać te informacje, powiedział, zatrzymując się, by spojrzeć na mnie. Czy idziemy na policję, konfrontujemy się z nią bezpośrednio, czy sami ujawniamy jej zdradę? Wziąłem głęboki oddech, dokładnie rozważając każdą opcję. Pójście na policję mogłoby zadziałać, ale może nie dać nam kontroli nad sytuacją. Konfrontacja twarzą w twarz mogłaby eskalować zbyt szybko. Myślę, że ujawnienie jej zdrady na własnych warunkach da nam przewagę.
Jake skinął głową, zastanawiając się. Zgadzam się. Ale musimy działać strategicznie. Nie możemy wszystkiego ujawnić na raz. Musimy zbudować sprawę, której nie będzie mogła zaprzeczyć. Oparłem się na krześle, czując ciężar tej decyzji. Zaczniemy od zebrania większej ilości informacji, może nawet zeznań od osób, które są z nią związane. Im więcej dowodów, tym silniejsza nasza pozycja. Jake uśmiechnął się lekko, jego oczy wyrażały zrozumienie. Wygląda na to, że jesteśmy w tym razem, CEO? Odwzajemniłem uśmiech, napięcie na chwilę ustąpiło. Tak. Upewnijmy się, że zapłaci za to, co zrobiła. Dzień upłynął pod znakiem metodycznego zbierania kolejnych dowodów. Jake i ja kontaktowaliśmy się z ludźmi, którzy mogli mieć wgląd w aktywności Sara. Każda nowa informacja malowała coraz bardziej klarowny obraz jej zdrady, potęgując naszą determinację, by doprowadzić sprawę do końca. Ale pod powierzchnią wciąż tliły się wątpliwości. Granica między sprawiedliwością a zemstą zaczęła się rozmywać. Koszty naszych działań stawały się coraz bardziej widoczne. Jednak zdrada Sara była zbyt głęboka, a ból zbyt świeży, by odpuścić teraz. Gdy zapadł zmrok, usiedliśmy razem, przeglądając zgromadzone dowody. E-maile, zdjęcia, wiadomości, wszystko leżało przed nami jak mapa do zemsty. Kłamstwa Sara nie tylko zniszczyły moje zaufanie, ale też ujawniły słabości, o których wcześniej nie miałem pojęcia. Teraz nadszedł czas, by wykorzystać tę wiedzę, by odzyskać kontrolę nad swoim życiem. Jake przerwał ciszę. Musimy działać ostrożnie, powiedział, jego głos był spokojny, ale stanowczy. Jeden fałszywy krok i wszystko może się rozsypać. Skinąłem głową, czując, jak moja determinacja twardnieje. Zrobimy to krok po kroku. Bez pośpiechu, bez błędów. Następnego ranka wschodzące słońce malowało ciepłe odcienie na ścianach domu, ale we mnie panował chłód. Sara, zupełnie nieświadoma, krzątała się po kuchni, przygotowując śniadanie. Jej ruchy były spokojne, jak gdyby nic się nie stało. Ale ja wiedziałem, co się stało i to wystarczyło, by przypomnieć mi, dlaczego muszę dokończyć to, co zaczęliśmy. Po śniadaniu Jake i ja opracowaliśmy plan. Wiedzieliśmy, że musimy odizolować Sara od jej przyjaciół, pracy, życia społecznego. To miał być pierwszy krok w jej upadku. Pierwszym celem były finanse. Dzięki danym, które zdobyliśmy, uzyskaliśmy dostęp do jej kont bankowych. W ciągu kilku godzin jej oszczędności zniknęły przelane na inne, nieśledzone konta. Rachunki zaczęły pozostawać niezapłacone, a karty kredytowe szybko osiągnęły swoje limity. Każdy krok był precyzyjny, a jej życie finansowe zaczęło się chwiać. Następnie uderzyliśmy w jej życie towarzyskie.
Korzystając z dowodów, które zgromadziliśmy, zaczęliśmy publikować w mediach społecznościowych. Zdjęcia, wiadomości, e-maile, wszystko, co pokazywało jej zdradę, zostało ujawnione. Znajomi i współpracownicy, którzy kiedyś ją wspierali, zaczęli się od niej odsuwać. Każda nowa wiadomość, każdy komentarz budował jej upokorzenie. Musimy to zrobić ostrożnie, przypomniał Jake, gdy kolejne wiadomości pojawiały się w sieci. Jeśli przesadzimy, ludzie zaczną się zastanawiać, kto za tym stoi. Zgodziłem się, wiedząc, że musimy działać z rozwagą. Ostatnia część naszego planu była najbardziej przebiegła. Przygotowaliśmy fałszywą ofertę pracy, prestiżową pozycję, która miała pomóc Sara odbudować jej karierę. W desperacji, by uciec od upokorzenia, przyjęła ją bez wahania. Nie wiedziała, że to była pułapka. Wieczorem przed jej rzekomym pierwszym dniem pracy zdecydowałem się ją skonfrontować. Nasz dom przypominał pole bitwy, powietrze było ciężkie od napięcia i niewypowiedzianej złości. Sara, zacząłem, mój głos był spokojny, ale chłodny. Musimy porozmawiać. Podniosła wzrok, jej oczy były czerwone od nieprzespanych nocy. Alex, proszę. Mogę wszystko wyjaśnić. Uniosłem pendrive, na którym były zgromadzone wszystkie dowody jej zdrady. Zabrałaś mi wszystko. Teraz ja odbieram wszystko tobie. Łzy wypełniły jej oczy, ale tym razem nie było błagania. Alex, nigdy nie chciałam, żeby to tak się skończyło. Zrobiłem krok do przodu, ledwo powstrzymując gniew. Zdradziłaś mnie, nasze małżeństwo, nasze życie. Teraz to kończę raz na zawsze. W tym momencie Jake wszedł do pokoju, a ostatni element naszego planu został uruchomiony. To koniec, Sara. Nie masz już nikogo. Zobaczyłem, jak świadomość jej upadku powoli do niej dociera. Osunęła się na krzesło, a strach i rozpacz malowały się na jej twarzy. Co ty zrobiłeś, Alex? Spojrzałem na nią, moja determinacja była niezachwiana. Zrobiłem to, na co zasłużyłaś. Zabrałaś mi wszystko, a teraz ja odbieram wszystko tobie. Minęły dni, a życie Sara zaczęło się sypać. Była bez pracy, bez przyjaciół, bez środków do życia. Stała się cieniem samej siebie, jej dawna pewność siebie ustąpiła miejsca izolacji i rozpaczy. Publiczne upokorzenie było ostatnim gwoździem do trumny jej reputacji. Ale pomimo satysfakcji, jaką odczuwałem, wiedząc, że zemsta się powiodła, czułem, jak w sercu narasta pustka. Nienawiść, która mnie napędzała, teraz wydawała się pusta. Osiągnąłem swój cel, ale za jaką cenę? Pewnego wieczoru siedziałem sam w salonie, otoczony ciszą domu, który kiedyś wypełniała radość. Jake wszedł do pokoju, jego twarz była poważna, ale łagodna. Zrobiłeś to, Alex. Ona jest skończona.
Skinąłem głową, wpatrując się w puste ściany. Tak, ale czuję się pusty. Jake usiadł obok mnie, kładąc rękę na moim ramieniu. Zemsta nigdy naprawdę nie wypełnia tej pustki. Po prostu zamienia jeden ból na inny. Westchnąłem, ciężar jego słów uderzył we mnie jak fala prawdy. Może nadszedł czas, żeby ruszyć dalej. Znaleźć sposób, by się uleczyć. Jake przytaknął, zrozumienie malowało się na jego twarzy. Nigdy nie jest za późno, Alex. Możemy zacząć od nowa. Mijające dni były mieszaniną ulgi i żalu. Ostateczny upadek Sara nie przyniósł mi ukojenia, na które liczyłem. Dom, który kiedyś był pełen miłości i zaufania, stał się pustym miejscem pełnym wspomnień i żalu. Pewnego poranka, siedząc przy kuchennym stole, dostałem wiadomość od Sara. Była krótka, zwięzła pożegnanie. Napisała, że wyjeżdża na zawsze, że nie ma już siły walczyć. Czytałem te słowa, czując mieszankę ulgi i smutku. Było to zamknięcie, którego nigdy nie chciałem, ale którego najwyraźniej potrzebowałem. Dni zamieniły się w tygodnie, a ja zacząłem odbudowywać swoje życie. Powoli, krok po kroku, zacząłem uwalniać się od gniewu i bólu, które mnie pochłaniały. Ale gdzieś głęboko we mnie pozostała świadomość, że ta droga zemsty zmieniła mnie na zawsze. Kiedyś myślałem, że zdrada Sara była największym ciosem, jaki mógł mnie spotkać. Ale prawdziwa zdrada przyszła z mojego wnętrza, pozwoliłem, by zemsta mnie pochłonęła, niszcząc część mnie, której nie mogłem odzyskać. Teraz, patrząc na wschód słońca, wiem, że przede mną długa droga do odbudowy siebie. Zemsta nie przyniosła mi spokoju, ale dała mi coś innego, początek nowego życia, które mogę stworzyć na własnych warunkach. Historia kończy się z poczuciem goryczy, ale także nadziei, że nawet po zdradzie i zniszczeniu można odnaleźć światło w ciemności. To koniec jednej drogi, ale początek nowej.